Misją Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka jest kompleksowe wsparcie polskich hodowców w ich codziennej pracy. Dzięki regularnie wprowadzanym innowacjom dostarczamy użyteczną wiedzę oraz narzędzia wspierające optymalizację zarządzania stadem. Poprawa wydajności i parametrów składu mleka, optymalizacja żywienia krów, ograniczenie występowania chorób metabolicznych, redukcja problemów z rozrodem, a przede wszystkim doskonalenie potencjału genetycznego stada to tylko część korzyści płynących ze współpracy hodowców z federacją. Wierzymy, że sukces jest miarą właściwych decyzji. Kto stoi za polską hodowlą bydła? Przede wszystkim ludzie. Tworzą ją hodowcy, pasjonaci, tytani pracy w stu procentach oddani hodowli. Rolnik hodowca to nie zawód, to styl życia, mentalność i hart ducha. Praca w gospodarstwie ze zwierzętami rodzi się z prawdziwej pasji, w którą wkładane jest serce i ogromne zaangażowanie. W tej misji wsparciem są pracownicy Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka. To zespół doświadczonych specjalistów, dokładający wszelkich starań, by ta ciężka praca przynosiła oczekiwane efekty. Federacja i hodowcy to naczynia połączone. Najważniejsza jest synergia działań. Wspólnymi siłami działamy na rzecz opłacalnej hodowli bydła i produkcji mleka, a efekty, które przychodzą, nie są dziełem przypadku, nie biorą się znikąd. To wypadkowa wspólnej pracy, entuzjazmu i zaangażowania. Wytężona praca hodowców bydła i całego zespołu Polskiej Federacji stanowi o naszym wspólnym sukcesie, budowaniu silnej pozycji hodowli bydła mlecznego w Polsce i za granicą. Bo polscy hodowcy to świadomi, odpowiedzialni i myślący strategicznie przedsiębiorcy. Wykorzystując nowoczesne technologie, mądrze planują i doskonalą produkcję. W codziennej pracy wykorzystują aktualne osiągnięcia nauki i techniki z zakresu zarządzania żywieniem, profilaktyki zdrowotnej czy biotechnik rozrodu. Coraz częściej inwestują w infrastrukturę i najnowsze technologie pozyskiwania mleka. Są świadomi, jak ważnym elementem produkcji jest wiedza i właściwe zarządzanie informacją.
A Polska Federacja chce być partnerem hodowców. To nasz przepis na udaną, owocną współpracę. Dlatego sukcesywnie ulepszamy metody oceny bydła i podwyższamy standardy jakości. Wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom hodowców, rozbudowując ofertę specjalistycznego doradztwa z myślą nie tylko o tych dużych gospodarstwach, ale także nie zapominając o małych, mniej licznych stadach. Każdy sukces hodowcy, nawet ten najmniejszy, to dla nas powód do dumy i satysfakcji. To najlepsza ocena jakości naszej pracy, ale także wyraz pasji i serca wkładanego każdego dnia w swoją pracę przez wszystkich pracowników Polskiej Federacji. W Polsce produkcja mleka i hodowla krów często wynika z tradycji rodzinnych. Szacunek do zwierząt i ziemi przekazywany jest z pokolenia na pokolenie, a hodowli bydła podporządkowane jest życie całej rodziny. Tu codzienny porządek dnia wyznaczany jest przez rytm życia obory. Nie byłoby to możliwe, gdyby ta praca nie zrodziła się z prawdziwej pasji, w którą wkładane jest całe serce i troska. Dbałość o zwierzęta, o ich dobrostan to dla hodowców priorytet. Jednocześnie poszanowanie ziemi, pokora wobec środowiska i szacunek dla tradycji stanowią o sile naszego rolnictwa, a jednocześnie są gwarantem bezpiecznej i efektywnej gospodarki rolnej. Jako partner w biznesie cieszymy się, że możemy aktywnie uczestniczyć i być świadkiem codziennej pracy hodowców. Wspieramy ich, doceniamy i dotrzymujemy kroku, by efekt ich działań przynosił jak najbardziej wymierne korzyści. To ogromny zaszczyt móc uczestniczyć w tak ważnym i potrzebnym wielu ludziom procesie. Ufamy, że dzięki determinacji i zaangażowaniu będziemy mogli jeszcze lepiej i efektywniej działać dla poprawy kondycji polskiego rynku hodowli bydła i produkcji mleka. Wierzymy, że wspólnymi siłami zdziałamy jeszcze wiele dobrego. Życzymy Państwu, aby każdy dzień przynosił kolejne sukcesy. Razem możemy więcej.